Akurat kamerę ustawiałem. Kolejne branie piękne. Nie wiem. Dzień dobry, dzień dobry. Piąta rano, witam Was po długiej przerwie. Wy mieliście tydzień przerwy od filmu. No i ja miałem tydzień przerwy od ryb. Tydzień mnie nie było, byłem zajęty. Tydzień minął. Jestem. Zaraz zaczynamy. Dwie metody. Dystans oraz bliższy dystans. Zaraz zobaczymy. Dużo zaczepów, mega dużo zaczepów. Trochę mi zeszło znalezienie miejsca, ale zobaczymy, czy miejsca znalezione są dobre. Pięknie rano, ładnie mgiełka nad jeziorem. Zobaczymy, lecimy. Słyszycie, piękny, słoneczny dzisiaj będzie poranek. Jest bardzo ciepło, popołudniami gdzieś 20-25 stopni, więc przyjechałem wcześniej rano, choć i tak jestem trochę z poślizgiem. Ale pięknie to wygląda, wędki już gotowe, zaraz rzucamy. Tu mamy kulki, przypony i tutaj Swim Dynamic i do tego trochę skretinga. No i tu mamy kanibala dziewiątkę i skretinga dziesiątkę i tym będziemy dzisiaj strzelać, o ile doleci na ten krótszy dystans. No i zobaczymy, co się wydarzy. Ostatnio z rybami ciężko, bo te zmiany pogody znacznie wpływają na brania ryb. Z tego, co tam słyszałem, bo mówię, mnie tydzień nie było, ale mi tam znajomi relacje zdawali, że nie jest łatwo. Trzeba się trochę namęczyć, ale ja lubię się męczyć, nie lubię łatwo, więc lecimy, wyzwanie przyjęte. Dobra, zaczynamy, bo czas płynie, a ja cały czas bez rzutu. Co ja tu trzeba? Dobra. Damy tutaj Haribo pomarańczowe, damy klasyka. Dzisiaj ma być lekkie słońce, woda już dosyć ciepła. Tak. Ale bez przyponu to ja tego nie założę. Ojej, dzisiaj jakiś taki zakręcony. Zakręcony dzisiaj, dosyć wolno mi to wszystko idzie. Mam nadzieję, że gdzieś tam ryby mi to wynagrodzą później. Dobra, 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 jest założone, super. Jeden krok zrobiony. Teraz założyć pelecika. O, ładnie przesechł. Zaraz jeszcze trochę domoczymy. Dobra, rzucimy pelet. I od razu zobaczymy. O, widzę, że czysty był. Dobra. I od razu zobaczymy, czy tam dostrzelę później peletem z procy. No, myślę, że powinienem dolecieć, dostrzelić. Zaraz zobaczymy. Dziewiątką może nie.
Nie, dziewiątką nie dostrzelę, ale zobaczymy z kretingiem. Też nie, za słaba proca. Dobra, to nie próbuję. To plan z strzelaniem nie wypalił, ale plan na takie strzelanie to ja już mam pewien obmyślany. Czekam tylko na potrzebne rzeczy i może w następnym filmie ukażę, co miałem na myśli. Dobra, chyba druga wędka. Dobra, zbroimy drugą wędkę, bo żeby to wszystko już było w wodzie. Tutaj założymy, w sumie nie wiem, co tutaj możemy założyć ciekawego. No to założymy tego. Żółtą. Żółtą typowo taką wiosenno-letnią. Już na piękne słońce. Tutaj mam dystans, ale daleko nie rzucam, bo u góry mam drzewa, więc muszę rzucać na siedzącego. Więc te odległości nie będą duże, ale też nie będą małe. Dobra. Zaznaczymy sobie markerem klipa. Odklipujemy. Ok. A później sobie do tego klipa wrócimy, w razie czego jakbyśmy mieli jakieś mocniejsze branie z daleka. Na plecionce można to zrobić. Mazak buchnięty dzieciakom może wytrzyma. No i dobra, wędki rzucone. Teraz czekamy na efekty. Poranek na rybach, słuchajcie. Prawda, to jest klimat, to jest to. Człowiek się wyciszy. Pięknie.
Man can do like I can. I'm the queen of the land. Haters gonna hate. Won't be sorry now. Shoot me down, but I rise again.
Dobra, trzeci przerzut. Prawa wędka przerzucona 3 razy. Teraz sobie dystansik przerzucam. Na razie dosyć zimno, dosyć cicho. Dwa spławy tutaj miałem blisko. Dosyć fajne, dosyć duże. No ale to bardziej po lewej stronie. No ale na razie to sobie przerzucamy i czekamy na jakiekolwiek brania.
Aha. O, udało się. Właśnie te drzewa tutaj to są takie troszkę nie w porę. Trzeba uważać na to drzewo <coughs> u góry. Tak standardowo, jak to na grunt. Rzucamy, czekamy. Aż się może coś za jakiś czas wydarzy. No myślę, że mamy czas 10, 11, póki słońce nie wyjdzie, bo później to już ryba ma gdzieś. Rybę. Bardzo delikatne branie miałem. Naprawdę bardzo delikatne branie. Myślałem, że się płotka bawi, ale przed braniem była obcierka. Obstawiam dużego leszcza. Nie powiem, że to duży leszcz na razie. Chociaż idzie po prostej, zobaczymy zaraz. Ale wychodzi mi na dużego klapioka. Zaraz zobaczymy. Ale branie delikatne, nie spodziewałem się. Dobra, leszcz chyba na 99. Leszcz na 99, bo idzie po prostej, ale pewnie będzie duży. Pewnie będzie duży leszcz. Chociaż nie wychodzi jeszcze, nie wiem. Zaraz się dowiemy. Co to ciekawego. A, duży leszcz. Znaczy duży, no taki sportowy. Chodź tu. Ale branie takie delikatne, naprawdę. O, ładny leszczyk. Nie jest wielki, ale taki na rozgrzeweczkę, że coś się zadziało. Ale mówię, najpierw miałem obcierkę dosyć dużą, a później wziął długi dosyć. O, gdzieś 45, 48. Ładny. Dobra, nie rzucaj się, nie rzucaj się. Leć. No, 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 no. No ładnie. Taki rozgrzewkowy, można powiedzieć. Pole popłynie czy nie? Patrz, leży. Te leszcze to są normalnie... One potrzebują zawsze motywacji. Pyk. O, <laughs> leszcze. Normalne. Będzie leżał, póki go nie szturchniesz. Dobra, przerzucam tą wędkę. No i czekamy dalej. No i sobie siedzimy, czekamy. Tak powiem wam, że już tak siedziałem tam około godzinę, bo się w nocy coś spać nie mogłem. I tak już mi tak oczy leciały, oczy leciały. Gdzieś tam obcierka była, gdzieś tam się trochę przebudziłem. Delikatne 2-3 takie puknięcia. Myślałem, że płotka się bawi, a to jednak leszcz był. Delikatnie zaciąłem, mówię, a pewnie puste od razu przerzucę. A tutaj leszcz się wmontował.
No teraz dalej cisza. Mówię, wstanę, trochę sobie pochodzę, bo rano dosyć zimno. Dopiero za jakieś, nie wiem, godzinkę ma być słońce, więc jeszcze godzinkę muszę wytrzymać i temperatura skoczy i wtedy można posiedzieć. Ale wtedy nie wiadomo, czy ta ryba będzie chętna, ale to zobaczymy. Do za chwilę. Dobra, na razie wiatr się lekko poderwał, delikatna fala i taki niecny plan. I tak się nic nie dzieje, więc ściągnę sobie ten dystans, rzucę sobie w lewo. Tam widziałem dwa spławy karpia. Jeden to jeden, ale przed chwilą był drugi. Rzucę sobie tam w lewą stronę wędkę. Dam jej luz, bez klipa oczywiście. I sobie po prostu ją tam zostawię. A prawą zostawię tutaj na tym krótszym dystansie. No i chyba tak zrobię, no bo i tak się na dystansie za bardzo nic nie dzieje. A tak sobie rzucę tu w lewo. Tu widać takie drzewa, coś. Może jest tu potencjał, więc robimy to. Troszkę jest to chaotyczny pomysł. Nie lubię tak działać, ale nabiję trochę więcej. W sensie nabić mogę więcej, tylko tak rzucać. O, nabijemy mocny podajnik. Tylko tu jest problem z wyrzutem. To musimy zaraz podołać. O, właśnie tam. Rzucimy trochę na oko. Trudno. Postawimy wędkę. Lekko naciągnięte. Damy tu duży luz. I zostawimy na takim luzie. I jak weźmie, to nie ma problemu. Jest dosyć duży luz. Wtedy sobie delikatnie przykręcę, o ile będzie branie, nie? No takie trochę ryzykowna gra, ale zobaczymy.
We're gonna be two hearts running wild.
Akurat kamerę ustawiałem. Kolejne branie piękne. Chyba znowu leszcz. Oczywiście nagrywałem brania. No, ładny walczy. Gdzieś po zaczepach idzie. Trzeba trochę wyżej dać. No, walka ładna, ciekawa. Branie zaskoczenia. Ładnie walczy, pompuje. No. Zobaczyć, gdzie idzie. Nie wiem, gdzie idzie. Tam gdzieś dalej jest. Ale puściło. No i ładnie pompowało. Myślałem, że będzie lin. Ale chyba... A nie. Zmienił trajektorię. No, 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 jest nadzieja. Jest nadzieja na lina chyba. Może być nadzieja na lina, bo ładnie pompuje.
Nie wiem. Jeszcze nie zobaczę. A, będzie lin. Chyba będzie lin. Chyba będzie lin. Chyba będzie lin. Chyba będzie lin. Tak. Tak. Tak, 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 tak. Jeszcze walczy, walczy. No, chodź. O, wszedł. Uuu, ale zaskoczenia. Oj, żeby mi nie uciekł. Chodź tu. Dużo przerwy było, długo. Będzie duży. Będzie duży, będzie. Uuu, ale wielki. Wagowo to będzie kaban. Piękny. Dobra, idę go, że tak powiem, ogarnąć i zaraz będziemy pokazywać. Gruby. Naprawdę grube linisko. O Jezus, to będzie chyba, to będzie ogromny lin. Naprawdę wielki lin. Masakra. 40, no. 49. Piękny lin jest, ale piękne linisko. Naprawdę, zobaczcie. Gruby, wielki, naprawdę ten jest gruby, piękny. Piękne branie. No, spokojnie. Piękne branie liniska. Naprawdę. Sobie przy aparacie siedziałem, patrzę, a tu wędkę wygina. I oczywiście nie nagrane branie, bo zmieniałem baterię. No, tak to zawsze jest. Ale piękne linisko, piękne branie. No. Piękny, piękny, piękny. Ła! Chodź do wody. Piękny linek. Leci. O, ale gruby, naprawdę. O, coś się rzuciło jeszcze. Ale ładny linek. Ładny. No, leci. Piękny. Poszedł. Piękny. Nara, linko. Oj, coś się... Dobra. Przerzucamy prawą wędeczkę, którą zostawiłem. Pyk. Ale piękne branie było, naprawdę. Piękne, piękne wygięcie. Szkoda, że się nie nagrało, ale piękne branie. Lewa wędeczka niech sobie leży, jeść nie woła. Za pół godziny ewentualnie ją przerzucimy. A prawa sobie niech tutaj... Niech ona sobie tutaj pracuje. Tak czułem, żeby tą prawą wędkę sobie tutaj za dużo nie ruszać. Niech ona sobie tu pracuje, poczeka. Zanęcone dosyć było, więc No, jakieś tam przeczucie lekkie było. Piękne branko, lina znienacka. Oczywiście jak tu siedziałem 3 godziny czy tam 2, no to tylko leszcz i się w sumie nic nie brało. Jak tylko chwilę wyszedłem, oczywiście mega wygięcie. Szybko dobiegłem i zaciąłem. No ale piękny lin, nawet bardzo piękny, 49 cm, bardzo gruby taki. Dużo kilogramów pewnie miał. Ale już mi się nie chciało wagi wyciągać. Ale już tak też już tak mówię, wstanę trochę, pochodzę, bo już mi tak oczy leciały. Tak człowiek siedział, siedział, nic się nie działo, tak już tak mówię, zasnę, to zaraz będzie bez wętek. I raptownie strzał lineczek. Bardzo fajnie, bardzo pięknie. Czekamy dalej, jeszcze mamy z 2-3 godzinki, więc słoneczko już do nas przychodzi, już jest cieplej, bo trochę zmarzłem. Ale już jest, mówię, pół godzinki i mam słoneczko, więc jedziemy dalej. A przerzucimy ten dystans tutaj, co jest na patencie, ale zmienimy ten kulasa. Zmienimy kulasa, damy. Żółty, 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 nie. Damy pomarańczowy. Jak tutaj ten lin się skusił, to może i tam się skusi. Lina, bo karp. Taktyczny rzut. Okej. Dobra, czas na jedzonko. Trochę ryżu tutaj. Właśnie zaczynam jeść. I tutaj nadziewany dewolajk w panierce, bo w panierce, ale na szybko wziąłem. Tym razem nie z piekarnika. Oczekując na branie, zjem sobie i się widzimy w następnej scenie. Ryba w zaczepie. Tak, ale była ryba. Ładne branie. No ale chyba się spięła i w zaczep mi poszła. No chyba tak, chyba nie ma co czekać. Nieduża ryba. Chociaż ciężko ocenić, bo było puknięcie, puknięcie, poprawienie. No nie, nie wyjdzie, nie wyjdzie. Zaczep. No to rwiemy. O, coś poszło lekko. Jeszcze raz. O, poszło. Poszedł albo przypon, albo... No ale podajnik chyba jest. No ale jakieś branko było. I od razu w badyla. No tutaj niestety takie jest stanowisko, że tutaj dalej zaczepów to jest miliard. Załadujemy jakiś przypon.
Cyk, dobra. Niech będzie ten. Założymy znowu pomarańczowego. Zrobimy siu daleko. I zostawimy tą wędkę, niech sobie leży. Prawa już na ten moment nie daje znaków życia. W sumie tylko dwa brania dzisiaj. Dwa brania, dwie ryby, więc skuteczność dobra. Ale co z tego, jak pomiędzy nic się za bardzo nie dzieje. Ładne uderzenie. Ciekawe co. Trochę wyżej, trochę wyżej. Ale kurde no. Trochę wyżej, ładne branie. Akurat znajomy zadzwonił i przyniósł szczęście. Zaraz zobaczymy. O, ładne branie, ładnie walczy, ładnie. Na dystansie mi ciężko wyczuć, co to jest. Ale branie zdecydowane. Ładnie pompuje. Ciekawe, co to będzie. Pompuje ładnie, poddał się już. Idzie, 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 idzie. Gdzieś już tu blisko będzie zaraz. Gdzieś już tu zaraz blisko będzie. No już się poddał. No nie wiem. No wychodzi mi to na leszcza, ale ładnie pompuje. Zaraz się okaże, co to jest. Na początku ładna walka, ale pod koniec już taka walka nie za ciekawa. Glut. Znaczy glut. Ładny leszcz. No dobra, kurczę, myślałem, że coś lepszego. Na tym dystansie ciężko skminić. Ale ładny leszczor. Chodź tu. O. Ładny leszczor z dystansu, fajnie. Coś tam się zadziało. Kulkę mi zjadł. Ale ładny, pokaż. O, ponad 50, ponad pobrać. Ładna patelnia. No, piękny leszczyk. Piękny. Piękny. Kurczę. Myślałem, że ślin. No ale nie jest ślinem. Dobra, dobra i taki leszcz. Dobra. Ale i z dystansu coś się zadziało. No. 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 No muszę, mówię, wstanę, trochę się rozciągnę. No to mamy jeszcze leszcza z dystansu. Wcześniej miałem te branie, to w zaczep. Też pewnie leszcz, a teraz też leszcz. Ładnie walczył na początku, myślałem, że lin. Ale niestety okazał się leszcz. Znaczy niestety, no zawsze coś, nie? Taki ponad 50.
Słoneczko ładnie wyszło, wiatr cały czas wieje, muszki zniknęły, ciepło się zrobiło. No i tutaj na bliskim dystansie to odcięło w ogóle od tego lina. A teraz coś na dalekim, jakieś dwa brania. Więc ta ryba jakby się wysunęła trochę dalej na środek. No zobaczymy, jeszcze z godzinkę zostaje i pomyślę co. Czy dłużej zostać, czy się zwijać. Zobaczymy, co się przez tą godzinkę jeszcze wydarzy, czy jakieś brania. No mi się wydaje, że znowu im zacznie się robić cieplej, tym ta ryba będzie już chimeryczna i te brania będą coraz rzadsze. Dlatego daję jeszcze taką godzinkę do tej 11. Jak się nic nie wydarzy, to się pakujemy. Fajnie było, ale się skończyło. Półtorej godzinki nic, więc mówię, nie będę siedział. Słoneczko wyszło zgodnie z oczekiwaniami i ryba odcięło. Choć nie można powiedzieć, że to było coś mega akcji, bo dzisiaj chyba miałem 4 tylko brania, czy 5. Po godzinie 10 w tym upale to już nie ma sensu siedzieć. Może później, może pod wieczór. Ta ryba rusza w dzień, ona jest kompletnie nieaktywna. Wiadomo, są jakieś przypadki. Więc następnym razem spróbuję, albo pojadę gdzieś po południu i posiedzę do wieczora, tak do 20, do 21 i zobaczę, czy ona może ciekawiej żeruje wieczorem. No bo rano tak do 8, do 8, do 8:39 coś tam się jeszcze działo, a później kompletna odcinka. Tak więc i tak było mega, kolejny lin, widzę, jak nie łowiłem zielonych, tak teraz to wypadł zielony. O to chodzi. Do następnego.